Uważam, że gadanie, że on się nie nadaje na influencera i że nie powinien tego robić, to też jest błędne, no bo jakby jest charyzmatyczny, ale wiesz, no on w twoje 5 minut 2 miał 17 lat, jak się zaczynało, nie? Dołącza do największego projektu w Polsce aktualnie, w piku, wiesz, po pierwszym daily, jakby dużo osób o tym też nie myśli, mam wrażenie, biorąc pod uwagę i analizując jego sytuację i uważam, że na pewno pojawiła się tam mocna odklejka, którą próbował kontrolować i na pewno się bardzo poczuł. I jest to coś, co go wzmocni, nie? Jakby uważam, że to poszło nie tak. I nagle, wiesz, tutaj jest pierwsza taka poważna krytyka. Tak się zachowywał arogancko, a zapowiadał duże plany, no to ludzie mają takie coś, że przez to chcą mu dowalić, nie? I to się łączy z tym, więc przez to, że on się tak zachowywał, teraz dostaje też jeszcze mocniej po dupie, bo jakby był powiedzmy pokorny i powiedział jakoś inaczej to, że nie chce grać w tym filmie, że nie wie, co ma teraz robić, że potrzebuje pomocy, no to to jest zupełnie inna sytuacja. I uważam, że tu był błąd przez to, że no tak jak powiem jeszcze raz, nigdy nie miał takiego czegoś, że zderzył się ze ścianą, nie? A teraz taka ściana powstała. My też wiemy, jakie rzeczy Kostek planuje, wiemy, że to są fajne rzeczy. No ja mu zawsze kibicuję, zawsze mu kibicowałem, ale nawet ja uważam, że to jest dla niego mega potrzebne, nie? Nieważne, co się dzieje w jego życiu aktualnie, to i tak mu wyjdzie na plus, bo takie rzeczy bardzo nas uczą.